Dzień dobry Państwu, witam po wyborach, no tych ważniejszych wyborach, <laughs> które odbyły się w Stanach Zjednoczonych. Tam wybrano Donalda Trumpa. Stary, nowy prezydent został miażdżącą przewagą wybrany i będzie rządził, wbrew temu, co głosiły media i co głosili celebryci. Na Podlasiu też mieliśmy wybory. Trochę mniej ważne, a w zasadzie mniej ważne, ale również emocjonujące. Ano mianowicie w niedzielę w Białymstoku odbyły się wybory regionalnego PiS-u, PiS-u wojewódzkiego. Nowym prezesem został Jacek Sasin, który do tej pory był pełnomocnikiem. Trump rywalizował z Kamalą Harris i to była rywalizacja podobno wyrównana, jak się później okazało nie tak bardzo. Sasin rywalizował sam ze sobą. Dlatego, że wybory w Stanach, wybory w Prawie i Sprawiedliwości partyjne łączy podobna zależność. Nie są wcale takie proste. Mocno skomplikowana procedura czasami utrudnia zrozumienie, w jaki sposób Prawo i Sprawiedliwość wybiera swoich szefów. Jeżeli chodzi o prezesa, no cóż, prezesa struktur wojewódzkich, a w zasadzie kandydata wskazuje centrala, a konkretnie Jarosław Kaczyński. Jarosław Kaczyński wskazał, że jego kandydatem na województwo podlaskie, na szefa struktur województwa podlaskiego jest Jacek Sasin, były wicepremier, były minister aktywów państwowych, obecny poseł i lider listy poselskiej tutaj z Podlasia. Do niedzieli był szefem, pełnomocnikiem struktur w strukturach wojewódzkich, pełniącym rolę szefa. Po wyborach już jest pełnoprawnym szefem, którym będzie przez 2 lata, bo tyle trwa kadencja. Z kim rywalizował Jacek Sasin? Sam ze sobą. A w zasadzie z tymi, którzy mieli głosować przeciw niemu. A takich ludzi podobno było dużo, dlatego że Jacek Sasin nie cieszy się powszechnym poparciem, jeśli chodzi o Prawo i Sprawiedliwość, a przynajmniej tak głoszą jego przeciwnicy. A wśród tych przeciwników jest nie byle kto. Były szef struktur, były członek partii Krzysztof Jurgiel, postać, która dla prawicy, dla prawej strony, dla wyborców prawej strony ma duże znaczenie. Były minister rolnictwa, były szef struktur, wieloletni założyciel, członek partii jeszcze w czasach Porozumienia Centrum, osoba z tak zwanego zakonu PC, no i osoba ciesząca się dużym uznaniem. Bardzo wielu ludzi liczy się z opinią byłego europosła i byłego ministra. I tenże Jurgiel całkiem niedawno jeszcze, zanim opuścił partię, w zasadzie kiedy już tą partię opuszczał, ogłosił się przeciwnikiem między innymi właśnie Sasina, którego obarczył odpowiedzialnością za to, że PiS stracił władzę w sejmiku samorządowym, gdzie, jak Państwo wiecie, PiS wybory wygrał, ale przegrał, ponieważ dwóch radnych zmieniło poglądy, a przynajmniej zmieniło przynależność partyjną, wycofało się z PiS-u i postanowiło poprzeć PSL i Koalicję Obywatelską. Winowajcą za ten brak dogadania, za ten ruch, między innymi ogłoszono Sasina. Jarosław Kaczyński twierdził, że winowajcą winnym był Krzysztof Jurgiel. Jurgiel, broniąc się, przedstawił argumenty, w którym między innymi za odpowiedzialnością za to ogłosił Sasina, o którym złośliwi mówią, że jest Midasem odwrotnie i robią z niego kompletnego niedojdę. To chyba nie do końca prawda, dlatego że podczas tych wyborów, które miały miejsce w niedzielę, do których <clears throat> podchodził Sasin bardzo poważnie, głosować można było za, przeciw albo wstrzymać się. Żeby zostać wybranym, Jacek Sasin musiał zebrać ponad 50% głosów osób, które były uprawnione do głosowania, które głosowały, które były na sali. Było ich 384 z ponad pół tysiąca, które mogły głosować, a głosować mogli wyłącznie członkowie partii, którzy mieli uregulowane składki, którzy opłacili te składki do końca października. PiS liczy znacznie więcej członków, jest ich prawie 1000, tyle że nie wszyscy te składki opłacali, nie wszyscy zresztą są w tej partii aktywni. W tej chwili z tych 384 osób aż 338 zagłosowało za Sasinem, oddając głos ważny. Pozostali byli albo przeciw, albo wstrzymali się od głosu. Czy to dobry wynik? To prawie 80% osób, które zagłosowały, nawet troszeczkę więcej. I Sasin takie poparcie zdobył. Czy warunkowo, czy bezwarunkowo? Tego nie wiemy, bo w głosowaniu takich możliwości komentowania swojego wyboru nie było. Niemniej, jeżeli Jurgiel nawoływał swoich zwolenników, żeby zagłosowali przeciw, to albo zrobił to nieskutecznie, albo nie posłuchali swojego lidera, ponieważ Sasin zdobył tych głosów o kilka więcej niż zdobył je Jurgiel w 2016 roku, kiedy właśnie ten polityk został wybrany na szefa struktur Prawa i Sprawiedliwości. Wówczas Jurgiel zdobył tych głosów 336. Tyle, że przeciw niemu głosowało 130 radnych, 130 obecnych delegatów, elektorów, bo wówczas na tym zjeździe było tych wyborców 480, ponad 480, czyli przeciwieństwo osoby, które opowiedziały się wówczas za Krzysztofem Jurgielem, to około 70%. A więc znacząco mniej, jeżeli chodzi o liczbę procentową z partii, a jeśli chodzi o liczbę osób, które zagłosowały za, bardzo, bardzo podobnie. Wydaje mi się, że Jacek Sasin po tych wynikach, wyborach nie ma się czego za bardzo wstydzić, a Krzysztof Jurgiel chyba nie przekonał ludzi do tego, żeby nie głosowali na Sasina.
Ale tego dnia wybierano również zarząd wojewódzki. W zarządzie wojewódzkim PiS-u, i tu zaczyna się trochę problem taki na wzór amerykański. Otóż wybierano przedstawicieli z każdego z powiatów. Powiatów w Białymstoku jest, w województwie podlaskim jest 19, z tych 19 powiatów 16 kandydatów z 16 powiatów w PiS-ie, struktur powiatowych w PiS-ie zgłosiło się do wyborów, zostało kandydatami. Żeby zostać takim kandydatem, trzeba było zebrać 15 poparć z danego okręgu, z którego się kandyduje, a więc jeśli był to ktoś z powiatu hajnowskiego, to 15 poparć z Hajnówki, jeżeli 15 z Siemiatycz, to z Siemiaty, z powiatu siemiatyckiego, jeżeli z Zambrowa, to z powiatu zambrowskiego. W niektórych powiatach było tych kandydatów kilka, kilkoro. W niektórych był tylko jeden i ten jeden było wiadomo, że niezależnie od tego, ile tych głosów zbierze, nawet jeśli będzie tylko jeden, jego własny, to zostanie wybrany. Tak na przykład został wybrany Leszek Dec, radny sejmikowy z Suwałk, który zebrał tych głosów 71, ale nie mając konkurencji, został wybrany do zarządu. Tych 16 dżentelmenów i pań zostało wybranych i odzyskało różne ilości głosów, mimo że nie miało one wpływu na to, czy zostaną członkami zarządu Prawa i Sprawiedliwości wojewódzkiego, wskazało ich popularność. Największą popularność, najbardziej popularnym politykiem, jeśli chodzi o województwo, okazał się Andrzej Duda. Nie, nie chodzi o prezydenta Polski. Takie same imię i nazwisko nosi burmistrz Kolna. Andrzej Duda zyskał tych głosów niewiele mniej niż Sasin, 317. Drugi w kolejce był przedstawiciel miasta Białystok, Marcin Kamiński, wieloletni sekretarz, bliski współpracownik Krzysztofa Jurgiela, wieloletni sekretarz partii, obecnie skarbnik partii. Ten człowiek, ta osoba była jakby druga, jeśli chodzi o kwestię kolejności. Pozostali członkowie partii, no cóż, zbierali tych głosów mniej niż 300, było to 290, 280, 280, to były bardzo przyzwoite wyniki. Jedną z takich osób jest sekretarz partii, aktualny sekretarz partii, pewnie chyba też nadal nim pozostanie, Krzysztof Rodzik, który jest trochę nową twarzą w strukturach PiS-u, ale który zebrał całkiem niezłe poparcie, 268 głosów. Dostał się do zarządu trochę bocznymi drzwiami, o tym za chwilę. Jeżeli chodzi o pozostałych, którzy zostali zebrani poza Decem, który miał tych głosów 71, pozostali mieli tych głosów około 200, niektórzy mieli 280, 290, inni 245. Te sympatie rozkładały się w różny sposób, ale poszczególne koła miały ze sobą porozumienie, dogadały się, że będą głosowały na swoich własnych kandydatów razem. Jeżeli ktoś się z tego porozumienia wyłamywał, no cóż, jego poparcie było znacząco mniejsze i to widać na liście, kto na tej liście znalazł się Dodatkowo. Jedną z osób, gdzie odbywała się rywalizacja, były dwa powiaty. Powiat białostocki, gdzie ze sobą rywalizował radny wojewódzki Robert Jabłoński, który zebrał tych głosów prawie 300, 290 i starosta białostocki Jan Perkowski. On dostał się też, jak powiedziałem, bocznymi drzwiami. Jego urobek, jego zdobycz to 145 głosów. Jak wyglądała wobec tego ta elekcja? No cóż, z członkami ta rywalizacja, jak powiedziałem, była w powiecie białostockim, w zasadzie w mieście Białystok, w powiecie białostockim, skąd pochodzą obydwaj kandydaci. Taka sama rywalizacja odbyła się również w Łomży. W Łomży dwóch radnych wojewódzki, były wicemarszałek Marek Olbryś kontra Piotr Modzelewski, radny miejski. Panowie rywalizowali ze sobą, wygrał ze znaczącą przewagą, bardzo wyraźnie Olbryś, a no cóż, <clears throat> Modzelewski zdobył tych głosów za mało, żeby dostać się nawet z tej listy rezerwowej. Dlatego, że lista rezerwowa to były 4 wolne miejsca za 4 powiaty, których na Podlasiu nie były obsadzone, z których nie zgłoszono kandydatów. I tam właśnie dostał się między innymi tymi bocznymi drzwiami, dostał się, tak jak powiedziałem, Krzysztof Rodzik, który dostał tych głosów 268, ale mniej niż inny kandydat z miasta Białystok, wspomniany Kamiński. Poza Rodzikiem na tą listę dodatkową dostał się Andrzej Modzelewski, Mioduszewski. Andrzej Mioduszewski to były szef PKS-u, polityk z Zambrowa, przedstawiciel powiatu zambrowskiego. On rywalizował ze starostą, z Edytą Groszfeld-Marchelt, która wygrała rywalizację o to jedno wolne miejsce, ale Modzelewski zdobył tych głosów 240 kilka i również dostał się do zarządu. Trzecie miejsce to wspomniany Jan Perkowski, starosta białostocki, który zebrał tych głosów wystarczająco tyle, żeby dostać się, ale nie wystarczająco tyle, żeby być reprezentantem swojego powiatu. A ostatnie wolne czwarte miejsce zajął Krzysztof Stawnicki, radny białostocki. Jak interpretować te wyniki? No cóż, te wyniki mają jedną prostą, właściwie dwa proste przekazania. Poza tym, że pokazało się, jakie siły mają poszczególne frakcje w PiSie, a te frakcje istnieją. Okazało się, że wiele z tych frakcji i regionów potrafi się między sobą dogadać. I oni się właśnie między sobą dogadali, żeby poprzeć Sasina, żeby mieć jednego szefa struktur, bo siłą Sasina jest to, że jest z zewnątrz. To człowiek z województwa mazowieckiego, mieszkający w województwie mazowieckie, który jeszcze niedawno był w strukturach lubelskich, 2 lata temu przeniósł się na Podlasie, właśnie po to, żeby pogodzić spierających się ze sobą polityków tu regionalnych. I zrobił to, co tu, czego by nie kryć, na tą chwilę jest w stanie pogodzić ze sobą wszystkich i nie w ten sposób, że wszyscy są przeciwko niemu. Nie. Po prostu akceptują, że to on jest tą osobą, która tutaj zarządza. I to jest jego podstawowa wartość, że rozmawia z wszystkimi. Dlatego jeśli chodzi o łączenie, tak, rzeczywiście to mu się udało. Jeżeli chodzi o kwestię przeciwników, o to, czy sieroty po Jurgielu, bo tak się nazywa tych właśnie złostronników Krzysztofa Jurgiela, mają wystarczająco dużo siły, żeby w samej partii przeprowadzić albo pokazać niezadowolenie swojego szefa, okazało się, że nie. Jeżeli nawet są wśród tych, którzy dodali głosy za Jackiem Sasinem, zwolennicy Jurgiela, to uznali, że większą wartością jest to, żeby partia miała jednego silnego lidera. I potem na siebie głosowali nawzajem. Kto był poza tą układanką albo miał zbyt wielu wrogów w tych frakcjach, albo po prostu się nie dogadał, to jak na przykład widać to po wynikach, to są osoby, które tych głosów mają poniżej, znacząco poniżej 200. Czy wyciągnął z tego jakieś wnioski? Pewnie tak, ponieważ nic nie jest dane raz na zawsze, także poparcie elektorów. Natomiast ta możliwość zawsze istnieje. No i rzecz najważniejsza, najistotniejsza. Okazało się, że struktury między sobą się są w stanie dogadać i że są one właśnie skupione wokół Sasina. Niewątpliwie był to duży triumf Artura Kosickiego, który też jest w zarządzie PiS-u. Dlaczego? Albo jest szefem struktur wojewódzkich. I tu zaczyna się kolejna skomplikowana układanka, dlatego że w zarządzie wojewódzkim jest kilka stałych, obsadzonych miejsc i z urzędu są nimi wszyscy posłowie, którzy zostali wybrani do parlamentu. Niedawno dołączył do grona PiS-u, do klubu PiS-u Sebastian Łukaszewicz, który z tej partii kiedyś wystąpił, przeszedł do Solidarnej Polski, a teraz po połączeniu znowu znalazł się w strukturach PiS-u. On również głosował, ale także wszyscy inni posłowie oraz europarlamentarzysta, jedynak w tej chwili Maciej Wąsik, którego na zjeździe nie było, ale który również zasiada w zarządzie. Oprócz niego jest jeszcze, jak wspomniałem, nasz bohater poprzedniej opowieści, Artur Kosicki, który jako szef struktur klubu radnych Prawa i Sprawiedliwości w Sejmiku Wojewódzkim również zasiada w niej urzędzie. Jeśli straci tą funkcję, wtedy jego miejsce może zająć ktoś inny, ale w tej chwili jest i tak został właśnie, znalazł się w tym zarządzie. Dlaczego to triumf Kosickiego? Ponieważ, jak się okazało, najwięcej szabel miał właśnie Białystok. Struktury miasta Białegostoku, stamtąd było najwięcej wyborców i dogadując się te struktury białostockie z pozostałymi, były w stanie przeforsować swoich kandydatów, oddając na przykład głosy i wprowadzając dwóch kandydatów z miasta Zambrów, którzy cieszyli się właśnie poparciem tej dużej, zorganizowanej grupy, bo dostał się tam zarówno Andrzej Mioduszewski z miejsca rezerwowego, zdobywając 40 kilka głosów. To bardzo dobry wynik, lepszy niż niektórzy, którzy do tego zarządu weszli jako przedstawiciele struktur powiatowych. I starosta Edyta Marchelt-Groszwald, która również weszła, wygrywając wyraźnie z Mioduszewskim. Czy to oznacza, że sporów w PiSie nie będzie? A nie, tak dobrze to nie ma. Ale przez najbliższe kilka lat będziemy mieli spokój, dlatego że nie zanoszą się żadne wybory, a w partii, no cóż, ludzie kłócą się między sobą o stanowiska, PiS jest w opozycji, więc żadnych stanowisk do obsadzenia nie ma. O pieniądze partia została pozbawiona dotacji z budżetu państwa. No i trzeci punkt to są listy w wyborach. W najbliższym czasie wyborów nie ma, a jak twierdził Zbigniew Nikitorowicz, mój kolega dawny z redakcji, obecnie członek Platformy Obywatelskiej, wiceprezydent, radny, wrogowie, przeciwnicy są w innej partii, ale twoi prawdziwi wrogowie to koledzy z listy. I tutaj się właśnie zaczynają problemy. No ale w najbliższym czasie takich sytuacji nie będzie. No jesteśmy zatem po wyborach wojewódzkich, a za chwilę nastąpią wybory powiatowe. I jak twierdzą niektórzy, tam się dopiero okaże, kto i jakie ma poparcie. Ale to podobno po wyborach prezydenckich. Podobno, bo terminu jeszcze nie znamy. W najbliższych dniach, tygodniach przygotuję Państwu tak podobną analizę, jeśli chodzi o pozostałe partie, które nie wybierały, ale warto o nich wspomnieć zarówno o PSL-u, jak i o Platformie Obywatelskiej, konglomeracie, jaki tworzy Konfederację i jednej wielkiej kanapie w żółto-czarnym kolorze nazywanej Polska 2050, bo akurat na Podlasiu jej struktury są bardzo mikre. Ale to za chwilę. Liczę na Państwa komentarze i opinie. Proszę o lajki i subskrypcje, ponieważ żebyście Państwo nie przegapili tych materiałów. Z mojej strony to wszystko. Przemysław Sarosiek. Dzień dobry Podlaskie. Do widzenia.